Redakcję arhn.eu wspiera RTV Euro AGD.
arhn.eu.
Czy jest coś lepszego niż Gothic? To tak jak zapytać, czy jest coś lepszego niż pizza z ananasem albo dyslokacja rzepki. Otóż tak, są lepsze rzeczy niż Gothic. Jednak dla wielu jest to gra ponadczasowa, której nigdy nie mają dość i gdy tylko dowiedzą się o jakimś sekrecie, którego nie znali do tej pory, instalują Gothiczka ponownie, by przeżyć nostalgiczne chwile jeszcze raz. Ale co zrobić, kiedy to za mało, a kolejne rozgrywki nie dają już takiej frajdy? Cóż, zawsze możecie wtedy przeżyć wszystko na żywo. Postanowiłem zatem zanurzyć się w ten świat, by znaleźć dla was odpowiedzi, co przyciąga do przygód w świecie Gothica zarówno starych kopaczy, jak i nowych skazańców. Ale zacząć należy od odpowiedzi na palące pytanie, czym jest ta gra terenowa zwana powszechnie LARPem?
Ojejku, to jest takie pytanie, przy którym każdy larpowiec zawsze robi głęboki wdech. Tak, to jest tak naprawdę no, odgrywanie tych rzeczy na żywo. Jakby jeśli ktoś ma w ogóle koncept RPG-ów i granie w te papierowe D&D i tak dalej, to od tego łatwo jest wyskoczyć poziom wyżej. No tak naprawdę próbujemy otworzyć symulację tego świata, że on żyje, jesteśmy jego częścią i tak jakbyśmy byli postaciami z tej gry zwyczajnie. Więc no, rozwinięcie live action role playing wyjaśnia wszystko i nic, bo dla każdego to jest coś innego, ale dla niektórzy robią to dlatego, żeby po prostu poczuć, że są w tym miejscu, niektórzy chcą pograć jakieś fajne relacje z innymi ludźmi, niektórzy chcą po prostu pójść pozabijać parę potworów. I to wszystko można w larpach ogarnąć. Więc nie mam prostej odpowiedzi, bo dla każdego larp jest czymś innym, ale nie wiem, jak to lepiej ująć.
Chodzi o to, że są różne rodzaje larpowania. Jest tak zwany symulacjonizm, tak zwany narratywizm i gamizm. I każdy z tych trzech rodzajów zapewnia inne potrzeby i w inny sposób się je realizuje. Narratywiści to są ludzie, którzy chcą opowiadać historię, chcą poprowadzić jakieś story, stworzyć jakieś kompletne wydarzenia. Symulacjoniści to są ludzie, którzy chcą być elementem świata przedstawionego, żyją w karczmach, są na przykład kowalem, stoją na warcie, po prostu zapewniają całą tą strukturę funkcjonowania świata, to jest symulacja, tak? No i jest jeszcze gamizm, czyli wyzwania dla umiejętności gracza, wyzwania fizyczne, walka, jakieś wyścigi, turnieje.
Tego typu rzeczy bardzo proste do określenia, że można je wygrać, tak? To jest właśnie gamizm. No i o co chodzi w LARPie? No chodzi o to, żeby się dobrze bawić tym, co dla ciebie jest najlepsze. Bawić się albo mechaniką, albo bawić się klimatem, albo bawić się fabułą. No i przede wszystkim też spotkać przyjaciół. <laughs>
To nie jest pierwszy raz. Ja od Gothica chyba to było 4 albo 5 lat temu, jak jeszcze był w innym miejscu, natomiast po takim miękkim restarcie tego w nowej lokacji, no to jestem tutaj drugi raz. Byłem w zeszłym roku, teraz byłem znowu tą samą postacią drugi raz.
Przed Gothiciem 2019 miałam bardzo krótkie przygody z larpami, były to głównie takie kilkugodzinne chambery, ale właśnie po nim zaczęłam grać dużo, dużo więcej. Teraz przede wszystkim gram w gry fabularne, czasem bywam na larpach bitewnych, ale Gothic jest jednym z fajniejszych larpów, bo ma taki swój specyficzny klimat, na którym się dobrze bawię. Wydaje mi się, że przede wszystkim trzeba robić to, co się lubi. Nie da się ukryć, że dużo larpowców jednak liznęło trochę ten temat z innej strony, zanim weszło w larpy. Przede wszystkim były RPG papierowe, gry komputerowe, też RPG, trochę może teatru w szkole. Więc jeżeli ktoś chce się skoncentrować na wczuciu się przez chwilę w kogoś innego niż jest, zagraniu sobie jakichś różnych sytuacji, to myślę, że to jest środowisko dla niego.
Chyba po prostu polegać na community, bo ludzie tu są naprawdę bardzo wspierający, jest też sporo frakcji, którzy już tutaj roztaczają opiekę nad innymi, więc jak jesteś świeżakiem i wpadasz tutaj po raz pierwszy, to możesz po prostu przytulić się do którejś z ekip i w zależności, czy to będą cienie, szkodnicy, nowicjusze, ktokolwiek inny, zawsze ci pomogą. I gra jest tak samo tak ułożona, że grupy, bandy i jakieś frakcje, w których jesteśmy, mają gdzieś te osoby, że zawsze jakiś weteran jest w stanie pomóc i wesprzeć grę. Tak samo robiłem w tym roku, kilku nowych mieliśmy w grupie, także zawsze staramy się też pomóc, więc nie bać się i nie prosić o wsparcie, po prostu.
To wygląda w ten sposób, że ja przede wszystkim bardzo polecam zaczynać powoli, jeżeli larpujesz. Nie brać na siebie od razu ogroma odpowiedzialności, żeby można było tak wyczuć, w którym kierunku iść i jeżeli chcesz na pierwszym swoim larpie stać się bohaterem i żeby wszyscy cię znali, wszyscy o tobie rozmawiali, wszyscy chwalili twoje czyny, to jest bardzo trudne, bo najpierw ktoś faktycznie cię musi znać. Nie jesteś w stanie tego zasymulować i skonstruować w prosty sposób. Jadąc na pierwszego larpa, dobierz sobie postać, która będzie miała duże możliwości, jeżeli chodzi o właśnie Rozpoczęcie przygody. Dlatego my na każdego LARPa polecamy skazańców, którzy dopiero trafiają pod barierę, bo wtedy łatwo odgrywać, że nikogo nie znasz, bo realnie nikogo nie znasz. Łatwo mieć małe możliwości, odgrywać małe możliwości, bo masz małe możliwości, czyli tak naprawdę dopasowanie tej klasy, którą grasz, do tego, jakie naprawdę masz zasoby i jakimi zasobami chcesz na grze operować. Jeżeli jesteś osobą, która od lat gra w larpy, od lat ma doświadczenie z tym, ma jakieś swoje pomysły do zrealizowania, no to dobrze dopasować wtedy postać, żeby być na trochę wyższym poziomie w jakby tym całym układzie społecznym, żeby mieć realnie możliwości realizacji tego wszystkiego, więc jak to jest z tym głównym bohaterem? No, poczujesz się głównym bohaterem, jeżeli będziesz w odpowiednim miejscu, odpowiednią postacią, bo wtedy będziesz miał co robić i będzie to wszystko miało dla ciebie sens. Jeżeli chcesz być magnatem, którego tak naprawdę nikt nie zna, on nie ma żadnych możliwości, a jednocześnie ma jeszcze problem z charyzmą albo z tym zarządzaniem, tym wszystkim, no to będziesz tylko i wyłącznie wybity z klimatu. Ale znajdziesz ten klimat, grając dokładnie to samo, będąc skazańcem, bo to po prostu o wiele lepiej dopasuje się do twoich zasobów, do twojego podłoża. No bo dlaczego Gothic? Jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Po prostu kiedy zaczynaliśmy larpować, każdy z nas grał w Gothica, pamiętał tą słynną serię, polskiej gry oczywiście. I świat Gothica jest bardzo łatwo zaadoptować do świata LARPa, bo ten świat jest prosty, ma swoją bardzo wyraźną konstrukcję i ma bardzo wyraźne zasady funkcjonowania. Przez to symulowanie świata larpowego właśnie w settingu powiedzmy Myrtany, tak, jest bardzo dobre i bardzo się dobrze sprawdza. A dlaczego Gothic? Dlaczego wybraliśmy akurat ten świat? Bo po prostu go lubimy i zawsze nas kręcił.
Ojejku, no Gothic to jest giereczka, którą bardzo lubię i grałem od dawna, więc wiesz, Gothic jest zawsze w serduszku i ja po pierwsze lubię larpy fantasy w tym klimacie, a to, że to jest Gothic, to jest tylko dodatkowa wspaniała radość z tym, że można sobie pograć w tym świecie. Jakoś się w tym odnajduję. Jakby myślę, że to jest bardzo wdzięczna gra do tego, żeby ją przełożyć na warunki larpowe. Nie każda giereczka tak ma, Gothic się do tego świetnie nadaje. Cień sam to jest po prostu facet, który próbuje sobie przeżyć w tej kolonii, który trafił do niej za niewinność, jak oczywiście wszyscy w tej <laughs> kolonii ma się rozumieć. I tak naprawdę próbuje budować sieć kontaktów, przyjaciół i trzymać wszystkimi dobre stosunki, jednocześnie ugłaskiwać to, co się dzieje między innymi. Więc jeżeli w starym obozie jacyś strażnicy dowalają kopaczom za bardzo i tak dalej, to ja i moi ludzie są od tego, żebyśmy trochę wyjaśnili to między nimi, ale w sposób dyplomatyczny, a nie taki, jak w większości kolonii się robi.
I sam to jest po prostu facet, który próbuje przeżyć kolejny dzień w tym miejscu, które jednak jest pełne potworów i przestępców, nie?
Bo przede wszystkim moja postać pojawiła się za barierą jako paladyn, to chyba była edycja 2019, gdzie grałam z moim kolegą Janem Kułakiem, pozdrawiam go, jeżeli to ogląda. I właśnie graliśmy sobie paladynów. Później zostałam poproszona na kolejne edycje, bo też zmienił się trochę tryb gry, bo początkowo Gothic był na konwencie innym, odbywał się trochę krótszy i nie koncentrował się tylko w temacie starego obozu. Więc po tej zmianie, która właśnie nastąpiła też wraz ze zmianą lokacji, zostałam poproszona, po prostu znajomi zasugerowali, że nadawałabym się do tej roli, więc zaczęłam grać Magnata, przeciągając trochę historię tej postaci, że z takiego cnego paladyna stała się osobą bardzo złą, której przyświeca teraz pieniądze tylko i władza. Oj, myślę, że kobiet generalnie w larpach jest bardzo, bardzo dużo. Zależy dużo też od larpu, bo jeżeli chodzi o larpy bitewne, tam przede wszystkim no jednak jest więcej tych mężczyzn. Ale jeżeli chodzi o jakieś takie larpy fabularne, larpy dworskie na przykład, Tudorowie, jest tam mnóstwo, mam mnóstwo koleżanek. Zresztą tutaj też były dziewczęta, które grały strażniczki i doskonale się przy tym bawiły. Wiadomo, kolonia no to są sami piękni mężczyźni przede wszystkim i to dla nich tu jesteśmy. No ale możemy się trochę usunąć w cień i sobie gdzieś tam być z boczku kobitkami.
W zeszłym roku mieliśmy właśnie takiego jednego gracza, takiego, pozdrawiam, Dominik, którego bardzo zapraszaliśmy na naszego LARPa. No bo liczyliśmy się z jego zdaniem, chcieliśmy, żeby przyjechał, zobaczył. On nie lubi Gothica bardzo, nie lubi tej gry. No ale my tak, chodź przyjedź, to tylko LARP, to tylko LARP. No i przyjechał. Nie znał w ogóle tego świata. Gothic go jakoś ominął, jak była, dalej jest młody, no Gothic jest oczywiście nieśmiertelny. No ale przyjechał i właśnie powiedział, że nic nie znał świata, wszedł jako skazaniec i ten cały świat się przed nim otworzył. To wszystko zaczęło być, że on zaczyna rozumieć te relacje między obozami, on zaczyna kminić, że to są czerwoni, to są niebiescy, te bagniaki to są w ogóle świry, tak? No i zaczął się kręcić w tym całym naszym sandboxie. No i powiedział potem, pisząc recenzję, że doświadczenie skazańca, jeżeli nie znasz Gothica, to jest po prostu rewelacja, bo ten świat ma bardzo jasne struktury funkcjonowania i można to faktycznie poznać, wchodząc jako skazaniec, bo wiadomo, poza barierą mało wiadomo, co się dzieje w kolonii karnej, tak? Więc te informacje jakoś nie docierają na zewnątrz. Wiemy, że jest Gomez, że coś. Chociaż i tak Diego na początku gry nam mówi o tych podstawach, że są trzy obozy, kim jest Gomez, to można wnioskować, że nie wszyscy wiedzą, tak? Więc doświadczenie skazańca, który wchodzi, nie wie nic, ogromne. Dużo osób też przyjeżdża na LARPa z Gothica, bo to jest po prostu dobrej jakości LARP i chcą na nim pograć, niekoniecznie bawi ich świat gothicowy.
Więc tak, można się bawić, nie znając Gothica, to nie jest wcale przymus i co ciekawe, nie wszyscy organizatorzy Gothica grali w Gothica.
Znowu jedna z tych cholernych bestii.
Trafiłem tutaj na takich dwóch zupełnie przypadkowych nowych graczy, dlatego chciałbym ich zapytać, jak wyglądają ich doświadczenia z perspektywy świeżego gracza w grze Gothic LARP.
Nie rozumiem, o czym mówisz. Gothic LARP.
My jesteśmy na Warhammerze przecież, to nie Gothic. Kebab, naprawdę. Wiesz co, i ty masz swój kanał? Teraz każdy może mieć kanał. A tak serio już odpowiadając, to jestem zaskoczony tym, jak dobrze się bawiłem.
Mi też się podoba.
<laughs> Jestem zaskoczony tym, jak dobrze się bawiłem i jakby odgrywanie postaci było dla mnie totalnie naturalne, ponieważ nie musiałem się starać odgrywać postać. Po prostu byłem sobą, rozmawiałem zupełnie naturalnie, nie musiałem przyjmować jakichś takich dziwnych intonacji, nie musiałem używać dziwnych słów i miałem tu tyle zajęcia, że te kilka godzin, które tutaj spędziłem, minęły bardzo szybko. I nawet nie czuję się spocony, mimo tego, że jestem spocony. Jak kretoszczur.
A to się zgadza, bo jadłeś placek stek szczura.
Z kretoszczura. I był bardzo dobry. Naprawdę bardzo dobry.
Ja bym powiedział, że przeciwne mam wrażenia w tym sensie, że jako introwertyk i osoba, która nie lubi przebywać w dużej grupie ludzi, przez każdą sekundę prowadzenia mojej ambitnej postaci, która ma imię Head w grze, po prostu Head, byłem przerażony przez większość czasu i muszę powiedzieć, że wstrząsnęło mną to wydarzenie. <laughs> Natomiast nie, tak, to znaczy mówię to w pewnym sensie, mówię to w pewnym sensie serio, bo rzeczywiście jest to dla mnie niekomfortowa sytuacja, no ale wychodzę ze strefy komfortu do niekomfortu, żeby osiągnąć wyższy stopień wizualizacji swoich marzeń, ale sama organizacja LARPa i ludzie, jacy tutaj są i te wydarzenia, jakie napędzają tą grę i organizacja i wystrój tego jest naprawdę imponujący i no, rzeczywiście jak się przekracza przez bramę obozu, wchodzi się do starego obozu, to automatycznie jest się w innym świecie. Jest to jakiś taki happening na olbrzymią skalę, gdzie wszyscy są w tych postaciach w 100%. I też mimo, że ta sytuacja jest bardzo skomplikowana, bo byliśmy tutaj tylko jeden dzień, trudno jest się połapać w tym, co się dzieje, kto jest kim, kto jakie wątki ma, to wszyscy są bardzo wyrozumiali i bardzo sympatyczni i też próbują cię wciągnąć w jakieś swoje dziwne interesy.
Tak.
Czasami kończysz leżąc półmartwy na skraju drogi, innym razem włączasz się do jakiegoś zadania, w którym możesz coś zdobyć, ale próbują to robić i to jest naprawdę imponujące. Muszę powiedzieć, że bardzo dobrze się bawiłem.
Szczerze mówiąc, ja się trochę bałem tego, bo ja też się muszę przyznać, że jestem takim trochę introwertykiem i no właśnie ja też jestem, no.
Nie możesz być, musisz być, ja jestem infra, ty jestem.
Możemy się zamieniać.
Dobra.
Jadąc tu, bałem się, szczerze mówiąc, bałem się tego, że zepsuję zabawę innym, że nie będę mógł się wczuć w to.
Może nawet teraz to robimy, gadając jakieś rzeczy.
Myślę, że tak.
Ale oni tak krzyczą, że nas nie słyszą.
No.
No. Myślę, że udało mi się nie zepsuć nikomu gry.
Tak myślisz?
Tak myślę, tak.
Mi zepsułeś. Moje wyobrażenie było takie, że może będzie trochę bardziej, z braku lepszego określenia, jarczmarnie, że tak troszkę bardziej wszystko będzie przerysowane, że wiesz, że każdą zdanie.
Tak, tak.
Tutaj akurat dość głośno krzyczeli, ale to rozumiem jest sytuacja jakaś ekscytująca czy trudna, ale rzeczywiście na takim poziomie normalnych rozmów jest to trochę bardziej stonowane i no, zaskakująco dobre aktorstwo jest u niektórych graczy, że trochę jesteś przerażony, czy ten człowiek jest graczem, czy rzeczywiście już jest tą postacią i
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mi się podoba to, że ten larp jest żywy, ale jest spokojny. To znaczy, szczególnie jak orki atakują, ale właśnie te momenty tego tumultu są takie, że zwracają uwagę, że o, coś się tam dzieje, biegniesz.
szczególnie jak orki atakują. Ciekawe słowo.
Jakby działo się to cały czas, to nie byłoby to takie interesujące. Natomiast kiedy siedzisz sobie w karczmie, pijesz wodę i nagle ktoś krzyczy, ej, idziemy na trolla, i jest to coś ekscytującego i chcesz brać w tym udział. Przynajmniej na przykład jako...
Ty tak mówisz, że u mnie to jest typowy wtorek.
<laughs> Ja się nie mogę śmiać, bo mam gruźlicę. <laughs> Suchoty.
Ale to tylko twoja postać.
No, to moja postać, tak.
<laughs>
Pierwszy dzień.
Tak.
Wydaje mi się, że jest wysoki stopień odwzorowania, nawet powiedziałbym, że nawet takie kostiumy, czy zaskoczyły mnie też w ogóle, że tutaj są jakieś budowle, że jest...
Bardzo dobrze. Tak. Tak. Tak.
No kurde, byliśmy przecież w ogóle, byliśmy właśnie w kopalni nawet, nie?
Dobra grafika. Lepsza niż w Gothicu. Tak, byliśmy w kopalni.
Ja
Strasznie głęboka, nie?
Tak, tak.
myślałem, że, bo przed tutaj spotkaniem Krokiet opowiadał nam, że jest kopalnia i ludzie kopią bryłki rudy kilofem.
Mhm.
Ja myślałem, że żartuję, że to takie, wiesz, że siedzą po prostu w kącie i jest napisane kopalnia, ale no, wchodzisz pod ziemię i no.
A to rzeczywiście jest kopalnia, która jest głęboka. I nawet całości nie zobaczyliśmy, bo nie chcieliśmy tam przeszkadzać graczom, kopaczom. Bardzo szczęśliwym z tego, że muszą kopać. Ale
Ja jako gracz, jako osoba ze Śląska to właśnie chciałbym sprawdzić, czy nie ma tam pokładów węgla też.
tak. Tak.
Bo się przejdę się może jeszcze.
Dokładnie. To ja jako osoba z innej części Śląska chciałem sprawdzić, czy tam nie ma Czechów.
Podziemni Czesi, no.
Podziemni Czesi.
Pachnie knedlików.
Pełzacze.
Dobra.
<laughs> Nie no, jak...
Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie, dziękuję, dziękuję serdecznie,
Dziękuję. Ja dziękuję.
I sztylet.
serdecznie.
Umówimy się tyle, ile nam powiedziałeś, nam przelejesz?
50 sztuk rudy. A czekajcie, bo ja nie kliknąłem play.
A wy mieliście kiedyś do czynienia z larpowaniem? A może pasja naszych gości przekonała was do spróbowania? Podzielcie się ze mną swoimi wrażeniami w komentarzach. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!